Cześć, witam was serdecznie, HemoSht z tej strony. Kolejne przygody naszego nieumarłego kapłana. Witam was. Dawno nas nie było i spróbujemy dostać się może do jakiegoś party. Zobaczymy, czy się uda. E, tak, Inner Fire mamy rzucony. Co my tu mamy ciekawego? Aha, to i możemy, mhm, który rutuje naszych przeciwników, tak? Pięciu wrogów. Dobrze, zobaczmy sobie nasze quesciki. Tutaj mamy w ruinkach. Zobaczmy, jak to wygląda. Najbliższy, to co robimy? Jedynkę czy dwójkę? Bo zacznijmy po prostu od jedynki. Czyli idziemy w tym kierunku. O, super. Ktoś, widzę, że wierci w ścianie. Nie wiem, czy w ogóle będzie sens nagrywania. No to chyba, chyba nie ponagrywam. Mam nadzieję, że to jest jednorazowe wycie naszego pana. U, a co tu się dzieje? Oni gdzieś uciekają? Atakują mnie? Nie, chyba nie. A jednak. A to nie, nie, to ja nie chcę, żebyś mnie atakował. A jakbyśmy na przykład użyli tą szósteczkę, jak to wygląda? Jest zrutowane faktycznie. To strasznie długi okres czasu rutuje. Jest całkiem, całkiem. No może miejmy nadzieję, że ten dżentelmen, który po- chce piłować w środku dnia, to da sobie spokój. Co to jest? Jakiś nasz sojusznik strzela. Dobra, co my tu mamy zrobić? Ach, mamy chyba zdobyć te krzaczory. No dobrze, pozbierajmy sobie je. jeden na sześć, rozglądnijmy się. Tu widzę następnego i następnego to tak, ten najpierw. Pójdziemy chyba w takim razie po kolei od drzewka do drzewka i pozbieramy. Hmm, tam mamy, tu mamy. Dobra, chodźmy tak może po kolei. Widzę, że przed sobą jest jakiś ciąg tych krzaczorów. To jest przeciwnik, to też jest nasz. Trupol, no to my. Nasz ziomal, jeszcze jeden i będziemy mogli wracać. Te czapka naprawdę głupio wyglądają. Weźmy tutaj tego troszeczkę niżej. Nie mam na razie party. Dobrze, w takim razie nie ten przycisk. W takim razie możemy iść powoli na dwójeczkę, czyli tam. Questa jeszcze nie musimy oddawać i tak będziemy tam wracać, oddawać dwa questy. W związku z tym na razie ominiemy jakiś taki fajny zimowy lisek. Nie no, gość jest twardziel, no po prostu twardziel.
No siedź w miejscu. Mm, a to co taki, kurczę, wilk. A co ty w ogóle pijesz, panie kolego? Biłeś te krzaczory, co się oplotły? Tu w ogóle widzę jakaś ewakuacja, chyba nam się coś pali. Hmm. Tak to wygląda, jakby nie umarli, czyli my atakowali te biedne worgeny. A może nie takie biedne, w końcu to alianci, tak? Nie, żebym miał coś przeciwko aliantom. Mam też postaci po stronie alianckiej również. Nawet mam Worgena Druida, dość wysoki level. Mam chyba nawet Worgena też Death Knighta. Nie jest źle po stronie aliantów. Zupełnie inny klimacik. Ja zawsze wolałem grać po stronie Hordy, wydawali mi się tacy mroczniejsi. I, i takie chodziły jakieś dziwne mm, opinie, że, że aliantami to, to, to się źle gra, bo to kolorowo i w ogóle takie elfy, to błe. No, myślę, że nie jest tak źle. Co my tu mamy zrobić? Mamy coś tutaj z tym urządzeniem komunikacyjnym zrobić. Zobaczmy, o co chodzi. No przede wszystkim mamy je zabrać. Dobra, mamy to urządzenie. To co, wracamy, tak? No i tu by się przydało na koń, czy na cokolwiek. Dałoby się fajny lisek. Przydałoby się... O, tutaj coś jest. Czyżby jakiś gracz, czy... Nie, to jest chyba N P C. N P C walczy z jakimś wrednym worgenem. No to kurczę, ej, co to się dzieje tutaj? Ej, pomożemy temu naszemu, no kurczę, jakiś wredny worgen. I to jakiś taki lepszejszy chłopczasa. Tak uzbrojony fajnie. No. O, a co tu się dzieje? Hmm, aż się podleczę. Ach, po sześćset dwadzieścia dwa teraz, dobrze. Ach, czyżby to ten rzuca? A to wredota. Nogi. Coś tam expa dostałem za niego, choć malutko, bo już był prawie, prawie nieżywy, tylko jeszcze nie wiedział o tym. Dobrze, dobrze. Teraz tak, ja ci daję te krzaczory, a ty mi dasz te fajne, super wygodne buciki, które sobie zaraz ubiorę. Super. Natomiast ty, panie kolego, nie umarły, masz to urządzenie, proszę cię bardzo, dawaj mi tu expa. Dobra, zobaczmy, co mamy zrobić. Mm-hmm. Zaznaczmy sobie w ogóle, gdzie mamy pójść.
No dobra. W to miejsce. No to gonimy. No. Kto to zrobi, jak nie my, bohaterowie? A po drodze, a po drodze, żeby nie mieć pustego przebiegu. No, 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 no i padł. Dobrze, zobaczmy, jak stoimy w kolejce. Trzech D P S-ów jest, healer jest i kogo nie ma? Tanka. Słuchajcie, zagram tankiem. Sytuacja będzie odwrotna, tylko mi się kolorki pozmieniają. Będzie tank niebieski, nie będzie healera. Takie zawsze. Co to jest za bydle? To jest bydle, które ma dwa tysiące sześćset życia. Myślicie, że mógłbym go ubić? Dałby radę? Rzucę te głazy. Dobra. Rzućmy sobie osłonkę, żeby nam nie przeszkadzał w zabijaniu go. No, już. Dobra. Dostaję podwójne... No, chłopie. Dostaję podwójny exp. Dostaję podwójny exp. Dobra, tu osiągnąłem i teraz mam co tu zrobić mam. Mam to po prostu podejść i zobaczyć. Dobrze, wystarczyło. Dostałem levelek, jeśli chodzi o reputację. Słuchajcie, no chyba, chyba sobie nie pogram. Właściwie to nie poopowiadam wam, bo się po prostu nie da. No, no nie przy takim hałasie, jak gość tutaj drluje. Ech. Skoro ja to słyszę, że mi uszy urywają, to nawet nie wiem, co się dzieje na mikrofonie. Przejdź, przejdź, przejdź. Tak zrobimy z tego albo bardzo krótki filmik. Hmm. No dobra. Och. To są uroki mieszkania w bloku. Idą święta, idzie weekend, no to panie walą kotlety w niedzielę, tak? Idą święta, no to kapustą wali na klatce.
No i taki urok. Ale poza tym jest bardzo przyjemnie. Ja mam miłych sąsiadów, gdyby nie to, że lubią sobie pomasterkować. Dobrze, ten, ten chatek. Mamy wejść do środka tej strażnicy. Chyba nie tędy. Tu jest jakieś wejście. No jest. Kapitanie Rudsak. Zgłaszam się, że spenetrowałem obóz przeciwnika. I weźmiemy questa i wejdziemy do instancji. Questika mm, nie zdążę. Dobrze, to jest instancja Ragefire Chasm, oczywiście tak. I teraz podwyższmy sobie coś takiego. Kto tu jest tankiem? To jest tank, więc od razu go zaznaczę. Tu mam jakieś quesciki do wzięcia. Wybornie, milordzie, bo takie quesciki dają dużo, dużo doświadczenia. I fajne przedmioty. Zobaczcie, dwa tysiące za questa, gdzie normalnie dostaję zwyczajnie questów po tysiąc czterysta, aż cztery questy, tu dwa tysiące sześćset. Wszystko tak, nikogo nie zostawiamy za sobą. Lecimy. I teraz tak. To rzuciłem, ja nawet nie pamiętam, co ja przyporządkowałem pod te, ten, pod ten <laughs> klawisze sobie, zobaczmy. Lewy przycisk flash heal, prawy rzucam osłonkę, dobrze. To warto wiedzieć. Do tego podleczmy. Siup. Myślę, że na początku ja tu nie mam zbyt dużo siła, to Arlor to może nie dla mnie. O, chodźmy szybko, chodźmy, póki tutaj nie ma tej lawy. To jest taka prosta instancja. Instancja na właśnie takie levely, levele, o matko, levele około szesnastego, siedemnastego, osiemnastego levelu. Więc, więc akurat dla nas jest tu kilku bossów, ona została też zmieniona. Troszeczkę dodali pewne, pewne właśnie e, pewnych przeciwników. Natomiast jest generalnie prosta, przyjemna. Jest to no pierwsza instancja, którą możemy się udać po stronie aliantów. E, możemy po stronie, w tej chwili tak naprawdę to już możemy chyba wszędzie chodzić, bo możemy sobie, a teraz nie zobaczę, bo oczywiście przykryło mi. Mhm. No, jeszcze osłonkę. Osłonka daje mu chyba też jeszcze, aha, nie przerywa czaru, więc, więc też się przyda. To jest mnich, mnich pewnie to jest mnich Brewmaster, czyli taki troszeczkę pijany mistrz. Osłoń naszego pijanego mistrza. I teraz tak, porzucajmy sobie po kolei na każdego.
Dobra. Na każdego rzućmy sobie ten nasz czar Shadow Word Pain. Dobra. Rzućmy sobie osłonkę. To jest jakieś bydle większe. To jest bydle większe, bo mamy go zabić. Nie pamiętam, żeby kiedyś, za dawnych czasów, kiedy jeszcze zaczynałem grać WoWa, żeby taki postać tutaj, taka postać tutaj była. To nie. Ja sobie też rzucę osłonkę na siebie, podleczymy tego pana. Rzuciłem jakąś klątwę. Niech cierpi. Dobra, osłonka. Mana mi się tutaj nie kończy naprawdę chyba. W tych instancjach, żeby się skończyła mana, to nie wiem, co trzeba robić. Dobra. Zabiliśmy go i jeszcze dostaliśmy jakiś przedmiotek, sztylet plus dwa czy plus dwa. No to pewnie wybornie by było dla jakiegoś złodziejaszka. Czyli naszego jakiegoś tutaj nie mamy w zespole? Nie mamy, mamy szamana. Mamy warlocka. A kto tu jest uwięziony? No dobra. Thanks. No nie ma za co. dwa na pięć. Pięknie, że te quesciki w tej chwili można wykonywać z wieloma graczami. Kiedyś było tak, że oczywiście kto wziął questy sobie gdzieś tam poza instancją, no to była taka opcja na questie, ona chyba dalej jest i nazywa się, a nie to, nazywa się share, można share'ować te questy, zawsze było please share, please share. Teraz po prostu każdy sobie wchodzi do instancji, jest jakiś N P C, jest jakiś N P C w instancji, który daje te quesciki i każdy sobie bierze, już nie ma czegoś takiego please share, please share. Czasem były tak, że były questy chainy tak zwane, czyli trzeba było wykonać kilka questów jeden po drugim, aż można było wykonać jakiegoś finalnego questa na przykład w instancji. No zobaczmy, jak działa ten ten na więcej przeciwników niż jednego. Hops, podleczmy tutaj naszego szamanka. Dobra, no to bijemy. Nie ma przeciwnika, no to może tego. I szamanka podleczmy. Strasznie przyjemnie się gra na razie tym, tym um, priestem. Czy mam to questowe zbierać? Mam to zbierać. Jeszcze jeden taki został. Dobrze, myślę, że jeszcze będzie możliwość zebrania. Ja myślę, że poprzednim przeoczyłem. Dobra, gdzie jest nasz tank? Jest. No to na tanka osłonka. I zwyczajowo chlap, po kolei zmieniamy przeciwników i rzucamy tego Word Paina. Niech tam sobie zadaje jakieś obrażenia. A my tymczasem No, jakoś stuna może trzaśniemy, nie masz na kogo. Wszystko zabite. Dobra, zobaczmy tak. I pozbierałem sobie pięć na pięć quest zrobiony. Słuchajcie, zobaczcie, jak exp idzie. Miałem do połowy. Teraz już jest prawie całe. Tak się wydaje, że może dzielony jest na party, ale ci przeciwnicy to są przeciwnicy, którzy a, zadają, zadają większe obrażenia, ale nie tak chciałem powiedzieć, dają dużo, dużo expa. W związku z tym nawet jeśli się podzielimy w party tym expem, to po prostu zobaczcie, pięćset pięćdziesiąt siedem. Coś takiego, no nie, ja mam lepszy, ale szaty. No nie, te szaty to przecież też mam lepsze. Zobaczmy, czy jakiś questowy przedmiot nie jest potrzebny tutaj. Nie, nie ma nic takiego. Gońmy szybko za tankiem. Gońmy za tankiem, rzućmy mu osłonkę i od razu po kolei na każdego mopka rzucamy nasze słowo ból. I jeszcze raz, ginie. Dobra. Czy coś z nich powinniśmy zbierać? Chyba nie. Dobrze. Och. Tego też nie pamiętam bossa. Pozmieniało się straszliwie. Dawno nie miałem postaci na tak niskim levelu. Muszę przyznać. Po prostu nie znam tych instancji już. Podleczmy, żeby nie było. I teraz trzaśnijmy. Dobrze. Trzasnęliśmy go troszeczkę. Teraz tak. Ja many mam dalej full. Level mi przybył. Nie wiem, czy coś dostałem, czy nie. Chyba nic specjalnego. Dobrze, rzućmy sobie na tego gnojka jakiś taki robal z lawy. Podleczmy. Podleczmy. Rzućmy osłonkę. Gdzie zniknąłeś, kolego? Na pewno jeszcze żyjesz. Z tej strony wylazłeś. A masz. Czy jestem, czy działa na niego na przykład o to. Dobrze, troszeczkę podleczymy tych wszystkich panów, żeby nie przeszkadzał. A, coś tu spadło, ale chyba, że tak powiem, spadło martwe. Czy jakiś przedmiot dostałem tą zbroję, czyli nikt jej nie chciał. No to znowu jak zwykle troszeczkę podepesujemy. Osłonka. Dobrze. No, trzasnę chociaż raz. Dobra. Coś tam zadałem obrażeń. Muszę sobie włączyć tego adonika. Ja na tej postaci widzę, żebym widział, kto jakie obrażenia zadaje. Hops, hops, hops. Nie ma to. Tabik, tabik, tabik i lecimy następną postać.
Ktoś tam coś dostał, dobra. I zdążę, nie zdążyłem zadać ciosu już. Grac. Ktoś dostał level? Och! Następny bosik. Lava Guard Gordat. No to co? No to siup. Go. Myślę, że to nie jest jakieś wyzwanie duże dla party, ten gentleman. I skończyliśmy instancję. Ktoś tam dostał level staff. Na razie ten staff jest lepszy od mojego. Lepszy jest od mojego, ale wydaje mi się, że skoro ja mam broń typu, e, typu e, takiego, że e, zmieniają się cechy wraz z levelem, może ktoś nie ma czegoś takiego, no to po prostu oddam mu ten przedmiot. Szkoda, żeby, słuchajcie, osiemnasty level, dwa levele siup i są. Dobra, mamy już wskrzeszanie. A, gdzie żeśmy sobie rzućmy, żeby było pod ręką. Mamy wskrzeszanie już, no to pięknie. O, jeszcze jeden właśnie questik do oddania. Expa straszliwie, słuchajcie, dwa levele do przodu, jup. Między szesnaście a osiemnaście, już, już prawie jedna czwarta jest levelu. Dobrze, ja bym proponował na przykład w tym momencie, zobaczmy jeszcze, co tutaj się ciekawego podziało. Na dwudziestym drugim levelu będziemy mieć Power Word Fortitude, czyli buffik dla drużyny, która daje więcej życia. Teraz tak, prawy przycisk myszki niestety muszę sobie na chwilę odbindować, żeby opuścić party. Hmm, tak? A, to wywal. Yy, dobra. Move, cancel. A dlaczego nie mogę? Dziwnie to jest zrobione. Players. Leave Instance Group. Właśnie tego szukałem. Dobrze, jest ten gentleman znowu z wiertarą.
To był shield. Dobrze. Jest gentleman z wiertarą. Jak patrzę na zegarek, to chyba już jest taki czas, który pozwoli mi zakończyć, żeby was nie zanudzić. Ewentualnie za chwilę odpalę drugi, podzielę na dwa filmiki. Myślę, że będzie wtedy ok. Dobra. To na razie się żegnam. Zobaczymy, czy pan nam pozwoli jeszcze cokolwiek nagrać. Pa, pa.